Czy wiedziałeś, że jak postawisz schodek, następnie kamienną ceglaną płytę oraz kamienny schodek, teraz postawisz kamienne cegły oto w ten sposób i z każdej strony dookoła zrobisz dokładnie to samo, powinno ci wyjść coś takiego. Następnie cały środek uzupełniamy za pomocą kamiennych cegieł. Na samym środku stawiamy rzeźbioną kamienną cegłę. I teraz tak, po bokach dajemy sobie kamienne cegły po wszystkich czterech bokach. Teraz dajemy sobie brukowany murek. Następnie rzeźbione kamienne cegły na ten murek. I czas na trochę zabawy za pomocą schodków. Stawiamy sobie schodki z każdej strony, oto tak, do góry, do góry nogami. Powinno to wyglądać w ten sposób. Teraz stawiamy sobie takie schodki na tych poprzednich schodkach, co postawiliśmy, i łączymy te schodki w taki oto sposób na samym środku. Powinno to teraz wyglądać tak. I teraz stawiamy sobie po brzegach świerkowe drewno i stawiamy sobie od tego świerkowego drewna świerkowe schody, dokładnie tak jak ja. Teraz to musimy ładnie ze sobą połączyć. Stawiamy podobnie do góry nogami od tych schodów kolejne schody. Powinno to wyglądać tak. Łączymy to sobie za pomocą świerkowej klapy wszystko, a na świerkowych klapach dajemy sobie świerkowe płyty. I teraz stawiamy kolejne świerkowe schody, oczywiście z obu stron. Łączymy to wszystko ze sobą, tworząc takie zadaszenie. Tutaj sobie stawiamy świerkowe deski, na drugiej warstwie również. I stawiamy sobie świerkowe schody oto tak. Łączymy sobie tutaj na środku, stawiamy podobnie świerkowe deski, tutaj świerkową płytę na samej górze i zadaszenie mamy gotowe. Teraz te schody ze sobą łączymy za pomocą kwitnących liści azali. Kiedy już to zrobimy, pozostało nam postawić smocze jajo na samym środku i altankę mamy gotową.